Po remoncie nasz oddział w niczym nie odbiega od standardów europejskich. Dzieci przebywają w wygodnych dwuosobowych salach pod stałą opieką rodziców i wykwalifikowanego personelu.
Jesteśmy jednym z najlepiej wyposażonych ośrodków ortopedycznych w Polsce. Każdy dzień jest wypełniony zabiegami operacyjnymi i rehabilitacją.
Teraz, po remoncie, jest to oddział jak z marzeń. Nowocześnie wyposażony, funkcjonalny, po prostu piękny. I w takim miejscu naprawdę dużo łatwiej pracować z zapałem i radością.
Od 1997 roku Fundacja Polsat wyposażyła lub wyremontowała ponad 1000 szpitali i ośrodków medycznych w całej Polsce. Wysyłając SMS o treści pomoc pod numer 7531 oraz przekazując 1% swojego podatku, wspierasz działania Fundacji Polsat. Dziękujemy.